E nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ. To są starożytne zwoje w świecie Skyrim. O, tam niedźwiadek sobie chodzi. Olejmy niedźwiadka. Jest Lidia, jest piesek. W tymże odcinku przeniosłem się szybką podróżą do obozu przy wyschniętym potoku i poro- idziemy pomówić z Amandem Mathieu. Jakkolwiek się to wymawia. Mam jakichś przeciwników?
Nie trzeba było tu przyłazić.
To się takie odniosłem lekkie wrażenie. <laughs> No, ym, czyli kontynuujemy czary dla Mrocznego Bractwa. Ej, spadaj z tym ogniem od moich, od mojego teamu, brzydalu. Ty, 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 bonanza.
No dobra, wystarczy. A to ci niespodzianka.
O, orkowe strzały. Go, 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 go. O, ale dostała headshota. Uhu. Ej, ten music mi się nie podoba. Czyżby smok się zbliżał? Mam się dostać tam do góry, tylko tutaj raczej nie będzie przejścia. No nie, czyli co? Trzeba przeskoczyć przez mury. Przeskoczę? O, oj, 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 oj. Dobra, no trudno, pobiegniemy naokoło. Tun, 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 tun. Hmm, tędy też, o, tędy, dobra. Chodźmy tędy, nie wybrzydzajmy. Pójdziemy tam, tam znajdziemy jakiś grobowiec, czy to tam było. I porozmawiamy z jakimś przebrzydłym ziomem. A więc biegnijmy. O, widzę smoka. Albo nie smoka. Albo to jakiś orzełek. Mam nadzieję, że to orzełek, bo jak nie, to by były trzy smoki. To by nie była dobra informacja. Nie wiem, tam, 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 trąba powietrzna, proszę bardzo. Ul. Hehe. A więc co tu? O, skrzyneczka na wejściu. Ho, ho, ho. Wytrychy złoto, wow, jaka fajna. Tu nie? Czyli co, no to jump. O, jeszcze jedna skrzyneczka. Nie, tu już troszkę gorzej, no ale... Volunruud. Ho, ho, ho. No i co? Ciśniemy.
Tam? Tam mam iść, nie wiem, tak? Wow! Ło, psie, prawie byś dostał. To sprawdźmy może główną komnatę. Tak to trochę wygląda. Tu nie leży nic ciekawego. To są... Brak wymaganego przedmiotu. A, tu jakiś miecz i topór. Ho, ho, ho. Odszukaj ceremonialną broń. O, to też jest ciekawe. Czyli zaraz, zaraz. Gdzie ta ceremonialna broń będzie? To się da otworzyć? Nie, nie da. Czyli pewnie jakoś naokoło. Cicho tam. Tędy na przykład. O. O, ten pan wstanie, już to wiem. Nie? A, wiedziałem. Tylko udawał, że śpi cwaniak. Ej, psie do cholery. Wow. Hihi. Bum. Pięknie. Uwielbiam walkę bronią dwuręczną. Wow. Ej, ziom, oszukujesz. Nie to. No. Nawet tych dragrów nie przeszukuję, bo po cholerę. Żelazne drzwi. O, coś znalazłem. Właśnie chciałem powiedzieć, ten pan wcale nie śpi na pewno. Wow! Wstawaj, wstawaj. Ej, ej, ej! Nie pozwalajcie sobie za dużo. <laughs> Pies zginął. Nie. Nie, nie, nie. Jeszcze raz nie. Wy dziady. Cholera. Fail. Tu gdzieś jakiś ziom wyszedł wcześniej. O, to ten? Nie, to teraz szkielet. Hm. Może tam wcześniej siedział jakiś ziom. Ja coś tu wyraźnie słyszałem. Ten szkielet wstał. Uuu, skubany. Jakiś toporek, dobra. To teraz może najpierw polecimy rzeczywiście do tego questa. I jak znam życie, potem się okaże, że i tak muszę te bronie ceremonialne znaleźć. O. Siema ziom.
Na wszechmogące bóstwa. Jesteś. Naprawdę jesteś. Straszliwy czarny sakrament zadziałał.
No, wiem, wiem, ale cieszę się, że tu jesteś.
<laughs> Wiem, wiem, se podo. <laughs>
Proszę, pozwól mi wyjaśnić. Twój czas jest z pewnością równie cenny jak mój.
O.
Chciałbym wyznaczyć cel, w zasadzie nawet kilka. Śmiem twierdzić, że to najważniejsza praca, jaką twoja organizacja miała okazję wykonać w ciągu ostatnich. Jak mówiłem, chcę wyeliminować kilka osób.
Okej.
Szybko zauważysz, że cele, jak również sposoby na poz... Jestem pewien, że ktoś twojego pokroju nawet może czerpać z tego radość.
No, coś ty.
Musisz jednak wiedzieć, że te zabójstwa mają jedynie utorować ci ścieżkę do najważniejszego celu.
Nie pochlebiaj mi tak.
To prawdziwy powód, dla którego rozmawiam z mordercą w trzewiach tej obrzydliwej krypty. Chcę bowiem dokonać zamachu na cesarza.
Co?
To prawda. Oczywiście proszę o niemałą rzecz, ale ty reprezentujesz mroczne bractwo. Tym przecież się za... Musisz zrozumieć.
No niby tak.
Długo czekałem na ten dzień. Tyle planowania, tyle manewrowania, a teraz jest zupełnie jakby gwiazdy w... Ale odchodzę od tematu. Proszę weź je. Musisz je zanieść swojemu... Rexus? Przedmioty!
Nie zabiję was, ale tylko dlatego, że się zastanawiam, co wy odwalacie.
Proszę. Przysięgałem służyć Amondowi Mortierowi aż do śmierci.
Zapieczętowany list wyjaśni, co trzeba zrobić.
Nie zapominaj.
Ten amulet jest dość cenny. Powinien pokryć wszystkie wydatki.
Amulet. U.
Czy trzeba ci czegoś jeszcze?
Tak. Skopać ci dupę. O, ludzkie serce. Szkoda, że nie jestem wampirem, bo zrobiłbym om nom nom. O, ile draugrów. Ale to mnie w sumie nie interesuje. Dobra, to zrobimy może save'a. I poszukamy tych całych e, broni, które tutaj mam. Te ceremonialne. O. Zamknięte usta. Teraz tak, to olejemy i to zrobimy. Skoro już jestem na miejscu. Dobra, i teraz save. I lecimy. To może ostatnio w lewo pobiegłem i to się skończyło śmiercią mojego pieska. To teraz pobiegniemy w prawo. O, wy cwaniaczki. Wow. Cholera. Dobra, lecimy tam. Wow! A to znak mrozu. Dobrze, że się go nie boję. Teraz padną się na krzesło. Zostaw mojego psa, buraczko. Buraczko? Mm. O, tu jakiegoś zostawił. O, ho, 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 ale się uśmiałem. Ho, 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 ho. To mnie bije w dupę. Wow.
Ej, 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 ej. Aż się napiję. Temu pan, tym panom już podziękujemy. Tu jeszcze jeden został? Nie. Wszyscy umarli, bardzo fajnie, więc zobacz. Ebonowe strzały, nie pogardzimy. Krasnoludzkie strzały, orkowe strzały. Ho, ho, ho. Taki ekwipunek jest całkiem niezły. Granak, no, <laughs> no to pozbierajmy już troszkę. Wow. Sorry Lidia, jeśli cię trafiłem. Teraz wyciągnę łuk i kogoś zastrzelę. Po cichutku. Na paluszkach. Uuu, jestem nad tym pokojem, w którym przed chwilą się biłem. Kto by pomyślał? O, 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 o. Coś mi tu śmierdzi. O, ty mi śmierdzisz. Bum. <laughs> Coś ci wystaje z oka. Coś ci wpadło do oka. <laughs> Hm. Pradawny norski hełm. Jak go podniosę, to się coś stanie? Bo ja myślę, że to jakaś pułapka. Pewnie on by się ożywił, ale on nie jest jakoś lepszy od tego, co ja mam chyba, nie? czterdzieści pancerza. Mój dziewięćdziesiąt cztery, no i ba. I wartość w ogóle, kurde, jaka wartość, to wali ten hełm. O, patrzcie, odłożyłem go prawie idealnie. Ciii. O, to tylko jakiś cień. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O, fuck. Mm. Hohu. No. Ale mnie normalnie zaszli od tylca, gejuchy. Miecz ceremonialny. No, jakoś super to on nie wygląda, ale przyjrzyjmy mu się z bliska. E, wygląda jak zwykły miecz draugrów, czy jak on to się nazywa. No i co, lećmy jeszcze potem topór ceremonialny. Tak by przynajmniej wynikało z symboli tam na ścianach. Hopsa. Ale jestem zacny parkurowiec. E, no. Toporek, bo tak tam wyglądało na tych drzwiach, że toporek będzie. Ale znowu dokonamy save'a, jakby mój pies postanowił zginąć po drodze. Bo jak wiemy, ma do tego skłonności. Nie wiem, to jakieś samobójcze. O! Temu panu zrobimy niespodziewankę. O! Ale to jest wstyd. <laughs> No co jest? <laughs> Może za wysoko celuję. O! Najwyraźniej.
Oddać mi moje strzały. Oj. Czy się z kimś bije? Już nie. Idziemy, cicho ekipa. Oj, hej! Nie spodziewałem się ciebie tu. Oj, oj, oj. Poleciał. Uuu, desa. Masz ziom. Ej, nie zmroź mojego psa. Buraku. Ej, zostaw go.
Pokaż, co potrafisz.
Lidia, zabij, dziękuję. Gdzie on jest? Czy jego zwłoki wpadły w podłogę? A nie, tu są. Ho, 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 skubany nawet po śmierci się zaczął chować. Nieładnie. To jest kolega. O, jakaś ruda. Żelazo. Łe, rudy żelaza są słabe. Ajajajajajajaj. <clears throat> Jeszcze mnie nie widzi. O, już mnie widzi niestety. O, jeszcze nie, atak znienacka. O, już mnie wykryto. Ała, buraku. O, ała. Jeden głośniej krzyczy od drugiego. Nie, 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 tak się... Cholera, łuk mi się zepsuł. Gdzie oni są?
Nie wygrasz tego!
Ej! To jest pies, a nie mięsny jeż, buraku. Tak się nie będziemy. Zostaw mojego psa. I finishera za karę! Ho, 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 ho. I już ci oczka nie świecą, co, cwaniaku? Ebonowy łuk, oho. Chyba najlepszy możliwy, nie? Chociaż szczerze mówiąc nie pamiętam, zaraz to sprawdzasz. Ja też mam chyba ebonowy, prawda? Yy, nie wiem, dydryczny. O, jest lepszy. <clears throat> Cicho. O, jest. Topór ceremonialny. Wygląda równie badziewnie. Etykieta puławy. Broń jednoręczna wzrosła? Nie, szkoda. Miałem nadzieję. Hmm. O, pułapka. Ale że co?
O, kolcuszki. A, to jest takie, że kolcuszki z tego wychodzą. Ale fajne. Hi, hi, hi. Dobra, tam. Nie, aha, tu jest pusto. Czy tam idziemy? Dobra. Nie ma sprawy. Mam nadzieję w ogóle, że mnie słychać dobrze. Staram się dość, dość blisko ten mikrofon przysunąć, ale on czasami ma takie fochy, że nie łapie dobrze, tak jak powinien. Teraz zwłoki przeszukajmy. Nie, bo mają przy sobie siedem sztuk złota. A więc, dobrze, teraz wsadźmy te ceremonialne bronie, tylko zobaczcie, jak stoimy z czasem. A więc cztery minuty. No to kontynuujemy, bo zawsze można trochę przedłużyć. Nikt się o to nie pogniewa. Plum, plum. Open the door. Pokonaj Kwenela? No cóż. Skoro muszę. Ej, te dźwięki są dziwne. Spopielone zwłoki, okej. Zabójcza trucizna. O, i gdzieś tu jest... Wow! Ale z niego parkurowiec. O, no cokolwiek tam mówisz. O, jaki headshot piękny. No i nieźle, nieźle. Czemu mnie ktoś widzi? Aż cholercia. Nie, nie, nie. O, ho, ho, pies dostał w krtań. Nie. A, cholera, to było. Piesku, zagryź dziada.
Mam cię dosyć!
Oni w ogóle zaczynają coraz bardziej tego swojego dialektu draugskiego używać. Normalnie dziwne. Oj, oj, oj. Widzę tego pana, którego mam zabić. Kowol język, kwenel język, lol. Ej, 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 czekaj, czekaj. What the fuck? Chyba to nie jest. Ajajaj. Wow, prawie Lidię zbił.
Niech cię szlak!
Jakoś mi Strzela ze sobą. Dobranoc. Dobra, zatem piorun strzała, troszkę złota. Oho, ho, ho. Okin. Edu i co to jest? Jakieś ziomalskie bronie. Trzeba je zabrać na wszelki wypadek. Miksturki. Toperek. Szmaragd. Szmaragd skazy. Zmrok w wartowni. Hmm, trzeba przeczytać. Ebonowy topór, troszkę ciężki, ale dużo warty. Hmm, no ja wezmę go sobie tam. Usiądę na tronie, tak na chwilkę. Nie możesz tego skorzystać podczas walki. Podczas jakiej walki? A co z tym questem w ogóle się stało? Przekaż Astrid, Astrid Leeds oraz amulet. A to nie, co zrobiłem. Aha, czyli to taki se quest, o. Znajdź, zabij, wyjdź, o. Ale tu jest gdzieś słowo mocy, słyszę. Pewnie tu. Tak, słyszę, nawet widzę już. Dobra, czego się nauczymy? Znasz słowo mocy. Życie, szept aury. Co to daje? Powództwo, czyste niebo. Chyba coś nowego. Pokój Keny? Nie, szept aury jest. Twój głos nie jest krzykiem, lecz szeptem. Ujawniającym moce życiowe wszystkich razem i każdego z osobna. Czyli, że co? Że ożywiam? O ty cwaniaku, z łuku chciałeś do mnie? Nie ma. Au, jednak trafił. Ej, zostaw psa. Się, gryź go. Wow! Ale go odrzuciło. Aj, tam jest skrzynka. Ajajaj, psie, chcesz mnie zabić? Chcesz, żebym spadł w otchłań, tak dalej. A, nieważne. O, dzbanek poleciał. Jak ja tam mam się dostać? Wow, wow, wow. Na szczęście jestem mistrzem Skyrimowego parkura. Co to jest w ogóle? Da się tą linkę zestrzelić? Nie, jest ee, przeźroczysta. Szklany hełm, nie, nie, nie. Nic ciekawego tego się. O, ale troszkę biżuterii, to już jest ciekawsze. Uh-huh. No i co, to wszystko? Może w tej urnie jeszcze coś jest. O, jak widać, coś jest. Dobra, no to myślę, że odcinek zakończymy. W następnym odcinku pogadamy z Astrid, dobrze pamiętam? Powiem mi o tym wszystkim, co tam się dowiedziałem, że on chce, żebym zabił cesarza, coś tam, coś tam i w ogóle i w szczególe. W tym odcinku to było już na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Jeszcze drzwi, jeszcze drzwi, jeszcze... O, pieniążki.
No, pewnie stąd bym się dowiedział o tym questie, który właśnie zrobiłem, ale cóż. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Hej!